To jest niebieski pociąg, który krąży na trasie Colombo.
Przylecieliśmy mm, lotem prosto z Warszawy. O piątej rano odebraliśmy, znaczy o piątej rano wylądowaliśmy, o szóstej rano byliśmy już w wypożyczalni samochodów. Pierwszy raz w życiu mam taką historię, że trzeba mieć lokalne prawo jazdy. Więc przez dwie godziny załatwialiśmy jeszcze w urzędzie lokalne prawo jazdy, które wygląda tak. Jest ważne przez sześć miesięcy, jest to normalny plastikowy dokument, wyrabia się go za około trzydzieści dolarów. Przed nami czternaście dni na Sri Lance. Zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszamy.
Nasza Sri Lanka rozpoczęła się spokojnie, ale jak tylko choć trochę odpoczęliśmy, od razu wróciliśmy do naszego zawrotnego tempa przemieszczania się. Jeździliśmy autem już w wielu krajach, w prawie każdych warunkach i po obu stronach jezdni. Sri Lanka bez dwóch zdań jest jednym z bardziej szalonych doświadczeń dla kierowcy, ale w tym szaleństwie zawsze jest metoda.
Dzień dobry. Jesteśmy po pierwszych dwóch dniach na Sri Lance. Nie za bardzo cokolwiek tutaj dokumentowaliśmy, bo jesteśmy w miejscu, w którym nie ma żadnego internetu, żadnego prądu, nie ma dostępu nawet do sieci telefonicznej. I byliśmy tu przez ostatnie dwa dni. To jest bardzo krótko tak naprawdę. Tak naprawdę według ajurwedyjskich metod powinno się tu być minimum trzy tygodnie, aczkolwiek ludzie przyjeżdżają zazwyczaj na od tygodnia do dwóch tygodni i tak sobie tutaj żyją właśnie, w chatkach takich jak ta, w której siedzę teraz, cały czas w kontakcie z naturą, w samym środku dżungli, dookoła mnóstwo, mnóstwo zwierząt. Wszystko, co jemy, jest absolutnie naturalne, jest z ziemi i, i wyhodowane tutaj, prosto z ogrodu na stół, czyli tak zwane farm to table.
Dojechaliśmy na most Adama. To jest taki archipelag wysepek łączący Półwysep Indonezyjski z Cejlonem. dwadzieścia pięć kilometrów w tamtym kierunku są już Indie. Łączy je most przysłowiowy zrobiony z takich wysepek. Tam, gdzie ta wielka ambona, dosłownie trzysta metrów dalej, zaczyna się teren marynarki wojennej, więc miejmy nadzieję, że się... Ale tu wszyscy wyluzowani są, to co się może stać złego, nie? To lecimy.
Dlaczego szczekasz na mnie? Jaffna to miasto położone najbardziej na północy Sri Lanki. Ym, mocno inne od reszty kraju, bardzo hinduskie. Ym, chcieliśmy je zobaczyć głównie dlatego, że dużo czytaliśmy o wojnie domowej, która skończyła się w dwa tysiące dziewiątym roku i o tym, jak wygląda teraz północ kraju. Wszędzie w mieście jeszcze widać te pozostałości po wojnie. Tak naprawdę jest bardzo dużo ruin, budynków niezamieszkałych. Em, I to są miejsca, z których albo wszyscy z rodziny zginęli, albo wyjechali z kraju, musieli uciekać. No ale poza tą smutną historią jest też dużo bardzo fajnego w tym mieście. Ludzie są o dziwo naprawdę bardzo sympatyczni i otwarci. Em, jedzenie jest bardzo dobre. No i też zobaczyliśmy bardzo wiele świątyń, ale to wam pewnie pokażemy zaraz.
Zatrzymaliśmy się polatać dronem. Z piętnastu chłopa się zatrzymało już dookoła nas. Wszyscy tu oglądają drona, ale też po kolei piętnaście osób z wioski się zatrzymuje, żeby z Natalką sobie zrobić selfie. Zobacz, tu jest wyspa. Widzisz? Tu jest wyspa. Tutaj nasza droga, my tu stoimy. Zobacz, tu możesz do domu polecieć, do siebie. Zobacz. Wróciliśmy teraz do takiej bardziej centralnej części Sri Lanki. To jest najbardziej turystyczna też część całej Sri Lanki. I aktualnie znajdujemy się na Sigiri. To jest skała stuosiemdziesięciometrowa, na szczycie której w czwartym i piątym wieku król Kassana, Kassapa po przeprowadzeniu zamachu stanu zbudował sobie fortecę i tutaj się osiedlił. To są pozostałości po tej fortecy. Jest ona niesamowita. Tutaj za mną jest basen między innymi na przykład.
A wiesz, że tam lewo, na lewo za rogiem jest tron?
A tam na lewo za rogiem jest tron.
<laughs> Weszliśmy na ten drugi szczyt naprzeciwko, z którego widać Sigiriję, którego nazwy nie pamiętam.
Pirindugala.
Dziękuję.
Albo coś takiego. Instagram
Versus reality.
versus reality. Instagram reality. Tutaj mamy, przyjechaliśmy do kolejnego miejsca, jest tak piękne. Tutaj pan nam właśnie pokazuje wszystko co i jak. Natalka właśnie zgubiła mój paszport. No. Tak, kochanie, swój trzyma bezpiecznie. Zawsze nasze dwa paszporty były razem, ale jej jest, a mojego nie ma. I nie wiem, czy nie chce, żebym wracał do Polski z nią, czy co?
Tak.
Więc e, mówiliśmy wam wcześniej o drugiej najpopularniejszej atrakcji na Sri Lance. To jest pierwsza najbardziej popularna atrakcja na Sri Lance i najbardziej instagramowe miejsce w Sri Lance, przepraszam, nie na Sri Lance. To jest niebieski pociąg, który krąży na trasie Colombo, Ella i Kandy, czyli trzy bardzo turystyczne miejsca. I przez wiele osób jest uznawany za najbardziej malowniczą trasę kolejową świata. Przejechaliśmy kawałek, przejechaliśmy nad słynnym Nine Arch Bridge. Bilet na pociąg na całą trasę w pierwszej klasie kosztuje siedem dolarów, ale na odcinku, który my jechaliśmy, zapłaciliśmy złoty sześćdziesiąt za pierwszą klasę, za tylko godzinną podróż. E, a jeżeli chcecie przejechać całą trasę między Kandy a Ella, to jest to siedem godzin i wtedy najdroższa klasa kosztuje trzydzieści złotych, czyli tyle co nic. Można? Tomato. Tomato. Przez ostatnie dwa tygodnie udało nam się okrążyć praktycznie całą wyspę. Choć łącznie przejechaliśmy zaledwie tysiąc czterysta kilometrów, to jak na tutejsze warunki jest to na pewno nie lada wyczyn, szczególnie w tak krótkim czasie. Na ostatnie dni zaplanowaliśmy sobie jeszcze trochę odpoczynku. Południe wyspy znane jest z dziesiątek kurortów i hoteli. Wiele z nich było zresztą otwartych nawet w czasach wojny domowej i nieraz słyszy się anegdoty o tym, jak biali turyści opalali się nad oceanem nieświadomi okropieństw, które w tym samym momencie miały miejsce kilka godzin drogi na północ.
My ostatnie dni spędziliśmy surfując i odwiedzając parki narodowe. Na południu wyspy jest ich mnóstwo, ale Sri Lanka to dużo więcej niż tylko piękne plaże, parki narodowe i surfing. To przede wszystkim niesamowita historia ludzi, którzy żyją tu i wciąż pamiętają tragiczne zdarzenia najnowszej historii tego kraju. Dlatego pamiętajcie o tym i wy, a jeśli kiedykolwiek tu przylecicie, docencie niesamowitą uprzejmość jej mieszkańców. To by było na tyle. My jedziemy dalej. Jeśli podobał Wam się ten film, zasubskrybujcie kanał, będą pojawiać się tu coraz częściej. Śledźcie nas też na Instagramie i nie wiem gdzie jeszcze. Do usłyszenia.